Siema widzowie, z tej strony Konsacz. No i co, dzisiaj sobie pogadamy generalnie o long termach. Dlaczego w sumie to jest dla totalnych debili. No to generalnie long termy to o to chodzi z nimi, że kupujesz i w sumie jeszcze sobie wkładasz pieniądze. Jak już sobie w sumie te włożyłeś pieniądze, to to chowasz do magazynu. I to generalnie jest jakby taki system, że kupujesz, wsadzasz do magazynu, zapominasz, po roku przypominasz sobie, sprawdzasz cenę, a tam o kurde trzykrotność. I se to sprzedajesz i jesteś bogaty. I może damy parę przykładów takich w sumie long termów. No to pierwszym long termem, jakim w sumie bym chciał tu, prawda, zaproponować, to będą oczywiście wszelakie skrzynki z dropu rare. Na przykład skrzynia pryzmatu, która kiedyś tam na pewno dobije do dychy, nie wierzę, że nie, ona ma po prostu za bardzo, za ładne noże, żeby ona kiedyś do dychy nie dobija. Tak samo jak Gamma, Gamma kiedyś dobije do dychy i według mnie z pryzmatem to jest coś podobnego co Chroma. No, jak widzimy, że Chroma już powoli dobija. Nie wiem kiedy, ale na pewno kiedyś dobije do tej dychy. Co jest? No właśnie, pryzmat. Kapsułki z Antwerpu kiedyś pewnie dobiją do dwóch dych na luzie, jak nie do trzech dych. Sztokholm na pewno kiedyś dobije do jakichś tam chorych cen za 2-3 lata. Co jeszcze jest bardzo ciekawe long term? Właśnie. Ciekawe jeszcze long termem możemy tu zauważyć, że są ogólnie skrzynki z operacji. Naprawdę. Dajmy na przykład Riptide, no to jest coś pięknego, że ogółem kosztowały po 2 złote, a można teraz je nawet było można sprzedać po 3 dychy sztuka. Naprawdę. I ta inwestycja prawie, wiecie, o co chodzi, jakby, kurde, muszę tak zamotałem. Ta inwestycja nie ma prawa się nie udać, bo skrzynki są ciągle otwierane, a ich w ogóle nie dochodzi na rynek, bo już nie da się ich zdobyć, nie? Dlatego właśnie skrzynki są takie turbo OP operacyjne, bo są do zdobycia i już nie ma ich do zdobycia. Dlatego według mnie bardzo ciężko przeinwestować skrzynki operacyjne. Naprawdę to jest jedna z najcięższych rzeczy do przeinwestowania, żeby ludzie to przeinwestowali. Bo skrzynki są otwierane naprawdę, oj, drzwi się zamknęły, naprawdę masowo. I też patrzmy na to, że jakby wyszła operacja i by weszły jakieś skrzynki na tej operacji, to patrzmy na to, że skrzynki operacyjne chodziły po 2 złote, na przykład z Broken Fanga w swoim dołku, nie? Ogółem, sorry. No gdzieś po złoty 50 nawet. To jestem ciekawy, jak to się będzie prezentowało nam się prezentowały ceny skrzynek, jeśli by wyszła operacja. Jeśli ludzie by sobie za te gwiazdki brały skrzynki i co, i by wszystko by runęło już totalnie? To jest naprawdę bardzo interesujące i jestem tego ciekaw. Więc czekajcie, telefon mi dzwoni. Na razie nie mogę odbierać. Dlatego skrzynki to jest według mnie jeden z najlepszych long termów. O, następny long term. To będzie po prostu drużyny, które się nie dostały na tegorocznego majora. Czyli na przykład, nie wiem, dajmy na to Imperial, Liquid, North to nawet chyba nie gra w RMR-ach, trochę zapomniana drużyna, ale takiego jej trochę tutaj mam na zleceniu. Eterna, popularna w Turcji oraz oczywiście Xantares Peak, więc wiemy, o co chodzi. Tylo, popularna bardzo w Chinach. Liquid, popularna w Ameryce. Zero Zero Nation, bardzo ładne logo. Tylo, ta sama sytuacja co w sumie z Tylo. No i Outsiders, czyli stary Virtus Pro, które już nigdy prawdopodobnie nie będzie tej naklejki w Counter-Strike'u oraz mistrzowie w Rio. Oczywiście to jest Virtus Pro, tylko że na chwilę zmienili organizację, więc to jest też bardzo ciekawa inwestycja. Jak jeszcze ciekawa inwestycja spod long term? Sharks. Fajnie, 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 dzięki Steam. Counter-Strike. Sharks. No, elegancka inwestycja generalnie. Ona raczej odda. No, powinna przynajmniej, nie ma żadnych przeszkód, żeby ona nie oddała podczas long terma. Jak wszystko w sumie, wszystko odda long term. Niezależnie co to będzie, to w końcu to odda. Jak RMR nawet odbił, to już naprawdę, widzowie, wszystko odbija. No więc generalnie naklejki drużyn, które się nie dostały do Paryża, to też jest jeden z lepszych long termów. Więc dzięki, widzowie, na razie i cześć.